The Promised Neverland opowiada historię o sierocińcu Gracefield House, w którym życie podopiecznych nie mogłoby być lepsze. Choć nie mają rodziców, razem z innymi dziećmi i opiekunką nazywaną mamą, tworzą jedną wielką, szczęśliwą rodzinę. Ich codzienne życie wymaga wykonywania rygorystycznych testów, ale poza tym wiodą naprawdę sielskie życie. Jednak pewnego dnia Emma i Norman odkrywają wstrząsający sekret sierocińca. Ich raj na ziemi jest tak naprawdę hodowlą ludzi przeznaczoną do wykarmienia krwiożerczych potworów. Po tym jak dowiadują się tej makabrycznej prawdy, postanawiają uciec razem z całą rodziną. Jak mogliście usłyszeć podczas moich pierwszych wrażeń, początek Neverlanda naprawdę mi się nie podobał. Nierealistyczna, wręcz chora praca kamery, dalsze plany niekiedy były naprawdę źle narysowane. Wszędzie widać tylko mrok, mimo iż dzieci wiodą sielskie i szczęśliwe życie. Nie do końca zrozumiano bohaterów, przez co chociażby mama bardzo traci w porównaniu z mangą. Ja nie mówię, że to było nie wiadomo jak złe, po prostu bardzo mi się burzyło z tym, co już znałem z pierwowzoru, gdyż wiedziałem, jak dobrze mogłoby to wyglądać, a niestety tak nie było. Myślę, że autorzy anime chcieli po prostu za dużo dać od siebie, w pełni nie rozumiejąc materiału źródłowego i tego, dlaczego jest on tak dobry. Jak mówiłem, początek naprawdę mi się nie podobał, jednak o dziwo z odcinka na odcinek odchodzono od nowatorskich pomysłów czy dodawania od siebie trzech groszy, a nawet rysunki były coraz lepszej jakości. Gdy już myślałem, że popsuto mi jeden z moich ulubionych komiksów, bajka zaczęła wychodzić na prostą i od połowy mogłem w pełni czerpać radość z każdego epizodu, a nawet przeżywać wszystko razem z bohaterami, pomimo iż znałem już fabułę. Kulminacją tego wszystkiego były dwa ostatnie odcinki zawierające wiele plot twistów i ewidentnie było widać, że to właśnie tutaj skupiono całą moc przerobową, dlatego że praktycznie wszystko było tu idealne. Pod względem wizualnym, jak i audio był to po prostu majstersztyk. A szczególnie ścieżka dźwiękowa, która przez całą bajkę odgrywała bardzo ważną rolę i prawie zawsze w tytułach z gatunku tajemnica, psychologiczny dramat, tak właśnie jest. Dlatego, że muzyka podbija emocjonalność każdej ze scen do granic jej możliwości, pod tym względem mogę przyznać wyższość anime nad mangą, której zwyczajnie tego nie ma. W bajce przeszli samych siebie, szczególnie podczas jednego wątku związanego z konkretną postacią, ale tutaj nie chciałbym więcej zdradzać, gdyż jest to moja ulubiona scena z mangi, jak i anime, a wykorzystany w niej utwór muzyczny to po prostu cudo. Jak mogliście zauważyć, moje nastawienie do tego anime diametralnie zmieniło się, porównując początek i koniec, a to dlatego, że ostatnie dwa odcinki były na naprawdę wysokim poziomie i bardzo trzymam kciuki, żeby właśnie tak wyglądał cały drugi sezon. Podsumowując wszystko, raczej proponowałbym sięgnąć po mangę, bo jest ona po prostu lepsza i dużo łatwiej jest nam się zżyć i odkrywać nowe tajemnice razem z bohaterami. Jednak i po animację warto sięgnąć przede wszystkim ze względu na genialną robotę przy ścieżce dźwiękowej.